Oh, thanks, mister.
Zatrzymajmy na chwilę w tym momencie. Okropny Grinch, udając, że pomaga dzieciakowi, tak naprawdę niszczy mu bałwana. Ale nie w tym rzecz. Zwróćcie uwagę na szalik Grincha. Jest on w biało-czerwone paski. Przewijając film prawie do samego końca, widzimy, że tym razem krawat Grincha jest w tych samych kolorach. Nie jest to przypadek. Twórcą samej postaci Grincha był dr Seuss, a jego najsławniejszym dziełem jest bajka Kot w kapeluszu, która na polski ze względu na rym została nazwana Kot Prot. Tytułowy kot nosił bardzo charakterystyczny kapelusz właśnie w biało-czerwone paski. Jednak kiedy ekipa wybrała się, aby ukraść sanie pana Bricklebauma, Grinch tym razem nosi szaro-czarny szalik, co jest fajnym smaczkiem, ponieważ za tę animację odpowiada studio Illumination. Studio to stworzyło również Minionki, a szaro-czarny szalik to oczywiście znak rozpoznawalny Gru. Ten film posiada wiele więcej ciekawych nawiązań i detali, więc omówmy je sobie wszystkie od samego początku. Na ekranie pierwszy raz pojawia się Grinch. Jest on wkurzony, ponieważ budzik przerwał jego sen świąteczną piosenką, a jak wiadomo, Grinch nienawidzi świąt, dlatego też postanawia uciszyć budzik, rzucając w niego książką. Dostajemy tutaj dwa ciekawe detale. Po pierwsze, piosenka, którą możemy usłyszeć z budzika, nosi tytuł Santa Claus is Coming to Town, którą wykonała Mariah Carey. Drugi szczegół nie jest tak oczywisty. Spójrzcie na tytuł książki. W przetłumaczeniu jest to Speleologia dla początkujących. Speleologia to ogólnie mówiąc nauka o jaskiniach. Pasuje to idealnie, gdyż Grinch mieszka w jaskini na górze Krampit. Jego poranna rutyna sprawia, że nie można zarzucić mu braku higieny. Tuż po przebudzeniu bierze prysznic, a po nim używa nawet dezodorantu. Co prawda zamiast umyć zęby wolał napsikać sobie tym samym dezodorantem do buzi, ale nie w tym rzecz. Przyjrzyjmy się etykiecie. Mold Spice. Jest to oczywiste nawiązanie do powszechnie znanych dezodorantów firmy Old Spice, jednak jest w tym drugie dno. Już od samego początku w tle możemy usłyszeć utwór You're a Mean One Mr. Grinch, którego jeden z wersów brzmi Mr. Grinch, you're a bad banana, co opisuje oślizgłego, spleśniałego banana. Mold Spice natomiast w przetłumaczeniu to przyprawa właśnie do pleśni. Sam utwór You're a Mean One Mr. Grinch pierwotnie powstał wraz z pierwszą animacyjną odsłoną Grincha w 1966 roku i został napisany przez twórcę postaci doktora Seussa. Od tamtej pory doczekał się kilkunastu coverów, przy czym zarówno do filmu z 2000 roku, jak i do animacji, którą właśnie omawiamy, stworzono specjalne wersje. Zastanawialiście się czasem, czemu Grinch chodzi na golasa? Jeśli tak, to wszyscy byliśmy w błędzie. Grinch mimo bycia całkowicie futrzanym i tak nosi bieliznę, a co jeszcze ciekawsze, nosi nawet futrzane spodnie, przez co wygląda, jakby był na golasa. Zwróćcie uwagę, że jego spodnie nie są posegregowane w szafie choćby dniami tygodnia, a jego nastrojami. W taki oto sposób w jego szafie znajdziemy gadki na przeróżne humorki, jak zrzędliwy, niezadowolony, nieszczęśliwy czy paskudny. Natomiast jeśli wasz humorek jest bojowy, to mam dla was coś specjalnego. World of Warships, czyli sponsora dzisiejszego filmiku. Jest to taktyczna strzelanka z trzema podstawowymi uzbrojeniami: artylerią, torpedami i samolotami. Znajdziesz w niej ponad 650 historycznych statków z 13 krajów. Istnieje aż 5 różnych klas okrętów: niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce, a także moim zdaniem najciekawsze, okręty podwodne. Wyobrażasz sobie prowadzenie bitwy ze swoimi ziomkami i niszczenie statków przeciwników, będąc całkowicie niewidocznym okrętem podwodnym?
Bo tak, do World of Warships możesz zaprosić znajomych, aby stworzyć z nimi niepokonaną dywizję lub jeśli wolisz, dołączyć do istniejącego klanu i poznać nowych kompanów. Gra stale się rozwija, co miesiąc możesz spodziewać się nowej zawartości, w tym współpracy z innymi grami, zespołami muzycznymi i tytułami anime. A teraz najlepsze. Jako że są to dziewiąte urodziny World of Warships, to są przygotowane gratisy dla nowych graczy. Jeśli zarejestrujesz konto za pomocą linku w opisie, otrzymasz potężny pakiet startowy. 500 dublonów, 7 dni premium, 2 miliony kredytów, okręt czwartego poziomu po ukończeniu 10 bitew oraz 6 punktów umiejętności dowódcy. Powiedziałem, że gratisy dla nowych graczy są najlepsze? Możliwe, że się myliłem, bo najlepsze jest to, że World of Warships jest darmową grą. Link w opisie i życzę Ci, drogi widzu, przeprowadzenia wielu zwycięskich bitew. A my przenosimy się do kuchni, gdzie Grinch postanawia zjeść śniadanie. Jednak od swojego psiaka dowiaduje się, że zapasy, które wedle obliczeń miały wystarczyć do stycznia, skończyły się już 20 grudnia. Nawet jego awaryjna puszka Huhasz. Jest to nawiązanie do oryginalnej książki, jak i animacji z 1966 roku. Grinch zarówno w książce oraz animacji, oprócz kradzieży prezentów i ozdób świątecznych, wynosił mieszkańcom cały zapas jedzenia, w tym ostatnią puszkę Huhasz. W omawianej animacji, gdy zielony przystojniak idzie na zakupy do Ktosiowa, widzimy, jak pakuje do koszyka całe mnóstwo tych właśnie puszek. W międzyczasie mama Cindy Lou spóźnia się na miejski autobus, więc postanawia za nim pobiec i krzyczeć, aby kierowca na nią zaczekał. Imię kierowcy to Sam, a scena ta jest odwzorowaniem sceny z filmu Speed Niebezpieczna prędkość z 1994 roku. Nawet dziewczyny krzyczą podobne rzeczy.
Sam! Tell him to stop! Excuse me, coming through! Oh. Sam! Oh, I see. Coming through. Wait, wait, Sam! Hold the bus!
Owłosiony, wracając ze sklepu, wpada na małą blondyneczkę imieniem Cindy Lou. Ich pierwsze spotkanie dzieje się w nieprzypadkowych okolicznościach. Kiedy parka na siebie wpada, Cindy Lou jest w drodze na pocztę, aby wysłać list do świętego Mikołaja. Nawiązuje to do faktu, iż w Grinchu z 2000 roku, który nie był animacją, Cindy Lou i Grinch wpadają na siebie na poczcie, gdzie ojciec dziewczynki był listonoszem. Za sprawą burmistrza Ktosiowa w tym roku święta mają być 3 razy większe niż zwykle. Jest to subtelnie połączone z faktem, że serce Grincha na koniec filmu rośnie trzykrotnie. Przygnębiony z tego powodu Grinch postanawia zagrać na swoich organach. Utwór, który wybiera na tę okazję, to All By Myself w wykonaniu Erika Carmena. Tekst wspomina błędy młodości, w których to autor wykorzystywał ludzi, bo nie potrzebował miłości. Z perspektywy czasu jednak dostrzegł, że pragnie to naprawić i otworzyć swe serce na miłość. Wokalista nie chce być przez całe życie sam. Utwór idealnie wpasowuje się w postać Grincha. Co prawda nie on odrzucał za młodu ludzi, a to oni odrzucili jego, przez co zamknął się na świat. Jednak potrzeba miłości i niebycia samotnym perfekcyjnie opisuje to, co naprawdę nasz zielony włochacz ma w serduszku. Wspomniałem na samym początku o szaliku nawiązującym do minionków, a dokładniej do Gru. Tym razem spójrzmy na tę zieloną ozdobę. Nie przypomina wam ona czasem Stuarta? Zwróćcie uwagę, że mają nawet takie same odstające włoski. Albo czy te okulary Cindy Lou, kiedy wybiera się na biegun północny, nie wyglądają jak te należące do minionków? I ostatnie to ten jednorożec skradziony przez Grincha. Wygląda to jak nawiązanie do Agnes i jej jednorożcowej obsesji, gdyż jest on identyczny jak ten, za którego Agnes była w stanie umrzeć.
Ale gdybyście chcieli mnie pocisnąć, że to niemożliwe, aby twórcy nawiązywali do minionków, to chciałbym zaznaczyć, że w Grudru i Minionki mogliśmy zobaczyć Margo w koszulce z podobizną Grincha. W oryginalnej wersji językowej głosu Grinchowi udzielił Benedict Cumberbatch. Aktor ten wciela się również w Doktora Strange'a w filmach studia Marvel. Wielu fanów spekuluje, że z tego powodu w Grinchu znalazło się pewne nawiązanie do postaci Doktora Strange'a, jak i do samego Marvela. Posłuchajcie. Po tym jak Włochacz wpada na cudowny, okropny pomysł kradzieży świąt, widzimy złowieszczą scenę na tle pewnego okrągłego okna. Fani twierdzą, że jest ono nawiązaniem do okna znajdującego się w Sanctum Sanctorum, gdzie mieszkał doktorek. Mimo że nie wygląda identycznie, to okrąg pośrodku, sześć falistych łączeń i postać aktora mogą na to wskazywać. Przejdźmy dalej. Grinch, aby wcielić swój plan kradzieży świąt w życie, musi dowiedzieć się, jak być jak święty Mikołaj. Wiedzę na ten temat bierze z kompletnego, autoryzowanego, definitywnego i wyczerpującego przewodnika napisanego przez kogoś imieniem bądź nazwiskiem Kringle. Kringle pisane przez K, a dokładniej Kris Kringle, to amerykańska nazwa na świętego Mikołaja, wywodząca się z niemieckiej kultury. Także Grinch czerpie swoją wiedzę u samego źródła. Kiedy Cindy Lou przekonała znajomych do planu schwytania świętego Mikołaja, cała ekipa wjeżdża na swoich rowerach na pierwszy plan. Jest to prawdopodobnie odniesienie do teledysku Macklemore, gdzie widzieliśmy identyczny zabieg. Fred postanowił odejść z zespołu, Max został awansowany do zaprzęgu sań, a Grinch, oznajmiając to swojemu pupilowi, użył słów:
Max, you will guide my sleigh tonight.
Są to lekko zmienione słowa oryginalnej piosenki Rudolf Czerwononosy, które brzmiały Rudolph with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? W dubbingowanym Grinchu padają podobne słowa, jednak polska wersja tej piosenki już nie zawiera nic o ciągnięciu sań. Zwróćcie uwagę na maszynę do szycia, na której Grinch tworzy swój strój świętego Mikołaja. Jest to maszyna marki Theodore. Cofając film o około 20 minut, widzimy kij baseballowy również marki Theodore. Żeby zrozumieć ten szczegół, musimy poznać pewną postać. Jest nią dr Seuss, amerykański autor książek dla dzieci, w tym twórca postaci Grincha. To on w 1957 roku wydał książkę pod tytułem How the Grinch Stole Christmas. Nazwa maszyny jest nawiązaniem i hołdem w stronę pisarza, gdyż jego imię to właśnie Theodore. Mama wchodzi do pokoju Cindy Lou tuż przed nocą schwytania Grincha. W swoich dłoniach trzyma książkę pod tytułem Na mojej głowie jest ogród. Jest to nawiązanie do wydanej pośmiertnie w 1995 roku książki doktora Seussa pod tytułem Daisy Head Maisie, w której na głowie głównej bohaterki wyrasta stokrotka. Scenę później w łóżku Cindy Lou możemy zobaczyć pewnego słodkiego białego króliczka. Jak już wcześniej wspomnieliśmy, film został wyprodukowany przez studio Illumination, tak samo jak animacja Sekretne życie zwierzaków domowych, gdzie mogliśmy poznać Tuptusia, słodkiego białego króliczka o mrocznym obliczu. Ale to nie jedyne nawiązanie do sekretnego życia zwierzaków domowych. Przypatrzcie się piłeczce Maxa. Jest to ta sama piłeczka, którą miał główny bohater zwierzaków, który swoją drogą również nazywał się Max. Grinch wciela swój plan w życie i okrada domy mieszkańców Ktosiowa. Nad łóżkiem jednego z nich wisi obraz z podobizną niedźwiedzia. Jest to niedźwiedź Lou, którego mogliśmy poznać w kolejnej książce doktora Seussa pod tytułem The Lorax. Ale co ciekawe, powstała również animacja na podstawie tej książki, a stworzyło ją, nie zgadniecie, Studio Illumination. Podczas realizacji swojego misternego planu kradzieży świąt, Grinch pomaga sobie pewnym wynalazkiem. Są to sprężynowe szczudły pozwalające mu stawiać wielkie kroki między kominami. Same szczudły są nawiązaniem do pierwszej animacji Grinch Świąt nie będzie z 1966 roku. Na koniec cofnijmy się do samego początku. Ten przeszczęśliwy dzieciaczek ewidentnie biegnie ze swoim statkiem w miejsce, gdzie mógłby nim popływać. Spójrzcie tylko na jego smutno rozczarowaną minę, kiedy dowiaduje się, że staw jest zamknięty. Mam taką samą minę, kiedy dowiaduję się, że nie subujesz, drogi widzu, mojego drugiego kanału. Link w opisie.